Dzień za dniem, noc za nocą. Nasze życie upływa pod bezkresnym niebem. Marzymy o rzeczach wielkich, ale życzymy sobie rzeczy prostych. Myślami wybiegamy do przodu, ale jesteśmy świadomi, że życie toczy się tu i teraz. Spoglądamy w niebo z dobrego miejsca na ziemi.
Witajcie w Kujawsko-Pomorskiej e-Szkole. Druga lekcja języka angielskiego dla klas pierwszych liceów ogólnokształcących po gimnazjum. Prowadzi ją pan profesor Maciej Doksa. Gdybyście mieli jakiekolwiek pytania, to zachęcam was do tego, żeby rzeczywiście pisać pod właśnie ten adres, który za chwileczkę zobaczycie na ekranie i dzięki temu będziecie mogli rozwiać wszelkie swoje wątpliwości. Ok, pan profesor Maciej Doksa, proszę bardzo.
Witam po przerwie. Rozpoczniemy tą drugą dzisiejszą lekcję właściwie od tego, czym zakończyła się 15 minut temu poprzednia lekcja. Na poprzedniej lekcji rozmawialiśmy o różnych formach, czasach służących do wyrażania przyszłości w języku angielskim i mamy tutaj kilka zdań. Spróbujemy powiedzieć sobie, w jakim czasie, ewentualnie jakiej formy tutaj należałoby użyć w tych formach. W tych zdaniach. Pierwsze zdanie: w piątek idziemy na imprezę. Skoro ktoś mówi, że w piątek idziemy na imprezę, no to pewnie się z kimś już umówił na tą imprezę. Czyli jest to umówione, czyli zaklepane, czyli pewne na 100%. Po polsku jest również użyty czas teraźniejszy, co sugeruje, że w języku angielskim powinien być to czas present continuous. No i na drugim slajdzie widzimy rozwiązanie on Friday, czy tłumaczenie on Friday we are going to a party. Jest present continuous, tak jak mówiłem, jest to pewne, zaklepane. Drugie zdanie, mam zamiar zmienić pracę. No tu sytuacja jest oczywista, mam zamiar, zamierzam, konstrukcja be going to, czyli I'm going to change my job. Trzecie zdanie, obawiam się, że ona nie przyjdzie. Obawiam się, no to jest moje osobiste przekonanie, moja osobista obawa, takie widzimisię, może przyjdzie, może nie przyjdzie, ja się obawiam, że nie przyjdzie, czyli future simple, tak? Osobiste odczucia, przewidywania i obawy, czyli I'm afraid she won't come, czy she will not come.
I kolejne zdanie, przestań, zepsujesz to. Jeżeli jest tam słowo przestań, to znaczy, że ktoś robi coś niedobrego z jakąś rzeczą i prawdopodobnie ją zepsuje. Czyli mówimy, że prawdopodobnie ta osoba zepsuje to na podstawie jakichś przesłanek, tak? Bo niewłaściwie tego używa, bawi się tym w zły sposób, czyli be going to, przewidywania oparte na widocznych przesłankach. Stop it, you're going to break it. I kolejne zdanie. Czwartek o 6 będę spał. Jest podany jakiś punkt w przyszłości, jakiś moment w przyszłości, w czwartek o 6 i jakaś czynność ciągła będzie akurat w tym momencie wykonywana, czyli future continuous. On Thursday at 6 a.m. I will be sleeping. I kolejne zdanie. Spójrz na niego, on zaraz zemdleje. Mówimy, że on zaraz zemdleje. Dlaczego? Dlatego, że przedtem jest spójrz na niego, czyli sugeruje to, że człowiek źle wygląda albo zaczyna się chwiać, tak? Coś z nim jest nie tak, jest bardzo blady. Więc są to przesłanki, które skłaniają nas do tego, żeby powiedzieć, że facet zaraz zemdleje. Czyli zdanie będzie z be going to, przewidywania oparte na przesłankach. Czyli look at him, he's going to faint. A wcześniej jeszcze było, przepraszam, pominęliśmy zdanie, czy kupisz mi parę jabłek. Jest to pytanie o charakterze prośby, a dokładnie coś takiego mieliśmy przy Future Simple, czyli will you buy a few apples for me? Kolejne zdanie, być może oni przyjdą później. Być może, czyli perhaps, probably, maybe. Te wyrażenia sugerują, że jest to czyjaś osobiste przewidywanie, opinia, więc future simple, tak, przewidywania oparte na osobistych odczuciach, opiniach, przewidywaniach, czyli maybe they will come later. I ostatnie zdanie, które tutaj mamy, mecz zaczyna się o 9, mecz zaczyna o 19, przepraszam, zaczyna się według jakiegoś programu, to jest gdzieś ustalone, można o tym przeczytać, jest to impreza masowa, publiczna, więc present simple, tak? To jest ten czas, którego używaliśmy właśnie do jakichś imprez odbywających się według rozkładu, planu lub programu. Dobrze, i to by było na tyle, jeżeli chodzi o te czasy i formy przyszłe, o których mówiliśmy na poprzedniej lekcji. Natomiast teraz pozwólcie, że włączę drugą prezentację.
która będzie dotyczyła dwóch pozostałych czasów przyszłych, takich czasów, których w zasadzie w języku polskim za bardzo nie ma, to znaczy nie wyróżniamy ich jako osobne czasy. Oczywiście zdania w języku polskim będą, które będą odpowiadały tym czasom, natomiast nie są to osobne czasy o osobnej nazwie w języku polskim. Zaczniemy od czasu future perfect. Co on wyraża? Wyraża on czynność przyszłą, dokonaną, która zostanie zakończona, wykonana przed jakimś momentem w przyszłości, czy też do jakiegoś momentu w przyszłości. Czyli po pierwsze musicie mieć jakiś moment w przyszłości i chcecie powiedzieć, że do tego momentu, czyli na przykład do czwartku, do niedzieli, do maja, do 2021, do 13 kwietnia coś już zostanie zrobione. Tak? Czyli do tego momentu przyszłości jakaś czynność zostanie już wykonana, skończona. Zdanie nie mówi tak naprawdę dokładnie, kiedy ta czynność zostanie wykonana, mówi do kiedy ona zostanie wykonana. No, przykładowe zdanie. I will have finished homework by 6 p.m. Do 6 skończę już zadanie domowe. Zauważcie, że zdanie to nie mówi, o której skończę. Być może skończę za 5 szósta, za 15, może o wpół do szóstej, a może już o czwartej. Tak? To nie jest ważne. Zdanie nie mówi dokładnie, kiedy ta czynność zostanie wykonana, tylko mówi do kiedy. Czyli że w przyszłości, w danym momencie, czyli o 6, coś już będzie zrobione, będzie gotowe. Tak? Jakaś czynność dokonana zostanie już zakończona do tego momentu. I ten moment w przyszłości, do którego coś, ta czynność zostanie już wykonana, najczęściej określa się używając słówka by, czyli do jakiegoś momentu, tak? Coś zostanie zakończone. No i kolejne zdanie, she will have got married, o, tu jest błąd w pisowni, she will have got married by 2027, czyli ona wyjdzie za mąż do 2027 roku. To znaczy, że wyjdzie za mąż do tego roku, znowu nie wiadomo dokładnie kiedy. Być może to będzie 2022, albo trzeci, albo czwarty, albo piąty, a może siódmy. Zdanie tego nie mówi. Mówi tylko, że w 2027 ona już będzie po ślubie. Tak? I trzecie zdanie, I won't have collected $1 million by November, czyli do listopada nie zbiorę miliona dolarów. Zdanie jest przeczące, mówi, że do jakiegoś momentu w przyszłości, czyli do tego listopada jakaś czynność, ponieważ jest zdanie przeczące, czyli nie zostanie wykonana, zakończona. Tak?
Dobrze. No i macie tutaj kolejne zdania w tym czasie. Do wtorku pomaluję już cały dom. Czyli znowu by Tuesday, a może spójrzmy od razu na rozwiązania. By Tuesday I will have painted the whole house. Jak zapewne zdążyliście się zorientować, ten czas zawsze składa się ze słówka posiłkowego will i słówka posiłkowego have. One są niezmienne, czyli nie odmieniają się przez osoby. I czasownik jest zawsze w trzeciej formie ed, jeśli jest regularny lub nieregularny, wiadomo, trzecia forma, imiesłów bierny, czy też tak zwany past participle, trzecia kolumna, mówiąc najprościej. Kolejne zdanie. Do niedzieli kupię już ten samochód. I znowu. I will have bought that car by Sunday. Do niedzieli, by Sunday. Natomiast zdanie jest we future perfect, I will have bought. Gdybyśmy chcieli powiedzieć, że w niedzielę kupię samochód, to trzeba by było użyć najprawdopodobniej czasu future simple, I will buy a car on Sunday, bo zdanie mówiłoby, że w niedzielę coś zrobię. Natomiast jeżeli mówimy, że do niedzieli coś zrobię, taka subtelna różnica, to już musi być future perfect. Kolejne zdanie. Ożenię się przed trzydziestką. I will have got married by the time I'm 30. Tak, i znowu widzicie, jest jakiś moment w przyszłości określony i mówimy, że do tego momentu, czyli do tej trzydziestki, do tego czasu, kiedy skończę 30 lat, już się ożenię. Do czasu, gdy przyjedziesz, zbudujemy już nowy dom. By the time you arrive, we will have built the new house. Czyli znowu jakiś moment w przyszłości jest określony, czyli do czasu, kiedy ty przyjedziesz i mówimy, że wcześniej, do tego momentu, przed tym momentem coś zostanie już wykonane, zakończone, czyli I will, czy we will have built the new house. Zmienię pracę do września. I will have changed my job by September. Ten bardzo podobne zdanie. I zdanie przeczące na końcu. Nie ukończę studiów przed 2023 rokiem. I won't have graduated by 2023. Czyli tak jak widzicie, oczywiście w zdaniach przeczących możemy powiedzieć, że do jakiegoś momentu w przyszłości jakaś czynność nie zostanie wykonana, nie zostanie zakończona.
Drugim czasem bardzo zbliżonym do Future Perfect jest czas Future Perfect Continuous. Oczywiście nie ma on identycznego znaczenia. Zdania w tym czasie mówią, że w danym momencie w przyszłości, i ten moment w przyszłości musi być zaznaczony, jakaś czynność ciągła będzie już wykonywana od jakiegoś czasu. A co to znaczy? No na przykład, jeżeli chcemy powiedzieć takie zdanie, że we wtorek będę już tu pracował od miesiąca. Czyli macie jakiś moment w przyszłości, we wtorek, i mówicie, że w tym momencie w przyszłości jakaś czynność ciągła będzie już wykonywana od jakiegoś czasu. Przykład. In 2021 we will have been living here for 20 years. Czyli w 2021 będziemy już tu mieszkać od 20 lat. Znowu macie ten moment w przyszłości zaznaczony, czyli w 2021 roku i mówicie, że w tym roku jakaś czynność już będzie trwała od jakiegoś czasu, czyli od tych 20 lat. Tutaj w tych zdaniach zawsze są takie trzy elementy. Po pierwsze jest ten moment w przyszłości zaznaczony, in 2021. Po drugie macie tą czynność ciągłą, która jest w czasie Future Perfect Continuous i zawsze jest to ten czas zbudowany z will have been, trzech słówek posiłkowych, które są niezmienne, nieodmienne i czasownika głównego z końcówką ing, no bo jest to czas typu continuous, czyli will have been living. I trzeci element, który zawsze, prawie zawsze w tych zdaniach się pojawia, to jest, mówimy, od jakiego okresu czasu ta czynność już będzie wykonywana, czyli tam najczęściej pojawia się słówko for plus ten okres czasu, tak? Czyli w danym momencie w przyszłości, in 2021, jakaś czynność ciągła, we will have been living here, będzie wykonywana już od jakiegoś czasu, for 20 years. Drugie zdanie, bardzo podobne w charakterze. Next week I will have been waiting for her for 6 months. W przyszłym tygodniu będę na nią czekał już od 6 miesięcy. Tak? I znowu macie określony jakiś punkt w przyszłości i mówicie, że w tym punkcie w przyszłości, w tym momencie w przyszłości jakaś czynność ciągła będzie wykonywana już od jakiegoś czasu. Czyli dokładnie tak jak to zdanie mówi, next week I will have been waiting for her for 6 months. I proszę pamiętać, że chodzi tu zawsze o czynności ciągłe, niedokonane. Tak? W danym momencie w przyszłości coś będzie się już jakby ciągnęło czy działo od jakiegoś okresu czasu.
Tu jest pewien wyjątek, ponieważ my mówiliśmy, że przy Future Perfect Continuous mówiliśmy, że, czy ja powiedziałem, że chodzi tutaj o czynność ciągłą, która w danym momencie w przyszłości będzie już wykonywana od jakiegoś czasu. No tak, ale w języku angielskim, zresztą w polskim tak samo, mamy czasowniki, które nazywają czynności, ale mamy też czasowniki, które nazywają stany. Tak? Tak zwane czasowniki stanu. A jak wiemy, w języku angielskim czasowników stanu nie można użyć w żadnej formie czy w żadnym czasie typu continuous. Czyli oznaczałoby to, że nie moglibyśmy też użyć ich w zdaniach w czasie future perfect continuous. No to co zrobić, jeżeli będziemy mieli taką sytuację, kiedy chcemy powiedzieć, że w danym momencie w przyszłości jakiś stan będzie trwał od jakiegoś czasu, nie czynność, tylko stan. Sprawa jest prosta, skoro nie możemy użyć future perfect continuous, no to używamy future perfect, tak? Jak nie continuous, to jego odpowiednik nie continuous, czyli future perfect. Czyli na przykład <clears throat> takie zdanie. W przyszłym miesiącu będziemy małżeństwem od 10 lat. Będziemy małżeństwem. Tam jest czasownik będziemy, który jest czasownikiem stanu. On nie może być w continuousie. Tak? Nie może być zastosowany w continuousie, więc future perfect continuous odpada nam w tym zdaniu. No to jak się nie da zrobić future perfect continuous, to się robi po prostu future perfect, czyli next month we will have been married for 10 years. Tak? I tutaj już macie użyty future perfect, czyli we will have i trzecia forma czasownika być, czyli been. Analogicznie drugie zdanie. In June we will have known each other for one year. W czerwcu będziemy się już znali od roku. I znowu jest tu czasownik znać, znać się, który nie jest czasownikiem nazywającym czynność, tylko stan. I znowu nie można tutaj użyć czasu future perfect continuous, bo to jest continuous właśnie, czyli nie można zrobić zdania we will have been knowing, bo po prostu tak się nie mówi, tak się nie robi. No to używamy zamiast future perfect continuous future perfect. In June we will have known each other for one year. I trzecie zdanie. At 7 I will have been here for 8 hours. O 7 będę już tutaj od 8 godzin. Znowu macie czasownik być, który jest czasownikiem stanu, więc nie można go użyć w continuousie, więc używamy future perfect zamiast future perfect continuous, tak jak macie to tutaj napisane. Dobrze, i teraz oczywiście <clears throat> w przypadku tych dwóch czasów pojawia się problem, którego z nich użyć, ponieważ no, są powiedzmy do siebie dosyć podobne, obydwa to są czasy typu future perfect. Więc mamy tutaj zdania, które sobie za chwileczkę przeanalizujemy. Do środy kupimy już dom. Macie czynność, mówimy, że do jakiegoś momentu w przyszłości jakaś czynność zostanie już wykonana, czynność przyszła dokonana. Więc na pewno jeżeli to jest czynność dokonana, no to nie może być continuous, więc musi być future perfect. Czyli by Wednesday we will have bought a house. Drugie zdanie. W środę będziemy szukali domu już od roku. Czyli w środę, w jakimś momencie w przyszłości, jakaś czynność, szukanie domu, będzie trwała już od jakiegoś czasu. Jest to oczywiście czynność ciągła, no bo będziemy to robić już od roku, tak? Więc future perfect continuous. On Wednesday we will have been looking for a house for a year. Trzecie zdanie. Znajdę pracę do maja. Macie jakiś punkt w przyszłości, maj, i mówicie, że do tego punktu w przyszłości, do tego momentu w przyszłości coś już zostanie zrobione, wykonane, zakończone. Jest to czynność dokonana. Jak dokonana, to wiadomo, że nie może być continuous, czyli musi być future perfect. Czyli I will have found a job by May. Kolejne zdanie. W niedzielę będziemy już, nie, przepraszam, do grudnia napiszemy już egzaminy. Jakaś czynność zostanie wykonana do jakiegoś momentu w przyszłości. Czynność jest dokonana, czyli nie continuous, czyli future perfect. By December we will have written all the exams. Kolejne zdanie. W niedzielę będziemy już tu mieszkać od 6 miesięcy. W jakimś momencie w przyszłości, czyli w niedzielę, jakaś czynność ciągła będzie już trwała od jakiegoś czasu. Czyli dokładnie takie zdanie, jak powiedziałem, czynność ciągła, czyli continuous, czyli future perfect continuous, czyli on Sunday we will have been living here for 6 months. Kolejne zdanie, do niedzieli sprzedam już swój samochód. Jakaś czynność zostanie wykonana, zakończona do jakiegoś momentu w przyszłości. Czynność dokonana, czyli nie continuous, czyli future perfect. By Sunday I will have sold my car, tak, czyli już go sprzedam. Kolejne zdanie. W kwietniu będę miał tego psa już od 10 lat.
W danym momencie w przyszłości, czyli w kwietniu, jakaś, no właśnie, to nie jest czynność, tylko stan, bo posiadanie psa to nie jest czynność, tak? Mieć to jest czasownik stanu, a nie czasownik czynności. Czyli mówimy, że w przyszłości, w danym momencie jakiś stan będzie się ciągnął od kiedyś, znaczy będzie się ciągnął już od jakiegoś czasu. Teoretycznie powinniśmy użyć future perfect continuous, ale ponieważ to jest stan, a nie czynność, to nie możemy użyć formy continuous, czyli future perfect używamy, a nie future perfect continuous. Mamy zdanie: In April I will have had this dog for 10 years. I ostatnie zdanie: do soboty wyprowadzę się. Jakaś czynność zostanie już wykonana, dokonana do jakiegoś momentu w przyszłości, czyli dokonana czynność nie continuous, czyli future perfect. I will have moved out by Saturday. Dobrze. <clears throat> Oczywiście stosunkowo prostą czynnością jest odróżnianie tylko dwóch czasów, tak? Czyli odróżnianie na przykład, tak jak tutaj to robiliśmy, czasu future perfect i future perfect continuous. Ale wiadomo, że w życiu, jak również na egzaminach czy sprawdzianach, nie zawsze jest tak łatwo i pięknie, że tylko dwa czasy dostaniecie do odróżnienia, więc trzeba umieć odróżniać kilka czasów naraz i wiedzieć, którego czasu należy użyć. A <clears throat> oczywiście to, o czym dzisiaj mówiliśmy na poprzedniej lekcji, na dzisiejszej i na tej lekcji, trzeba mieć dobrze w głowie. Tak? Trzeba po prostu sobie to <clears throat> wbić do głowy, nauczyć się, zapamiętać, najlepiej w postaci takich bardzo skrótowych definicji, nie jakichś długich, bo długich definicji się najczęściej nie zapamiętuje, tylko krótkich definicji, tak? A bardzo dobrym sposobem jest zapamiętywanie przykładowego, modelowego zdania w danym czasie, które jest bardzo charakterystyczne i reprezentatywne dla danego czasu. Na przykład jakieś proste zdanie, nie wiem, I will have moved out by Saturday, albo I will have bought a house by Sunday. I na podstawie tego zdania od razu widać, tak, jak ten czas jest stosowany do jakiego rodzaju czynności. Tu chciałem od razu powiedzieć jeszcze jedną rzecz, że w języku angielskim, jeżeli chodzi o czasy i formy przyszłe, to jest pewien problem związany z rozwiązywaniem zadań.
z takimi właśnie formami przyszłymi. Dlaczego? Dlatego, że zastosowanie form przyszłych w bardzo dużej mierze zależy od samego mówiącego, czyli co mówiący chciał wyrazić. Tak? No bo jeżeli na przykład wyobraźcie sobie, macie takie zdanie do zrobienia. I w nawiasie fly, poza nawiasem to London. No na przykład next week. I fly to London next week. I teraz to fly, które jest w nawiasie, no, musicie w jakiejś odpowiedniej formie czasu przyszłego zastosować. Tak? No i teraz skąd wy macie wiedzieć, jaka to ma być forma przyszła? No, problem jest taki, że bez kontekstu, to znaczy nie wiedząc dokładnie, jakie są okoliczności i co ten mówiący faktycznie chciał wyrazić, jest praktycznie niemożliwe na 100% powiedzieć, jaki czas przyszły ma być użyty. Dlaczego? Bo na przykład to zdanie, które przed chwileczką powiedziałem, w języku angielskim można zrobić na kilka sposobów. Można powiedzieć I'm flying to London next week, jeżeli ktoś ma już kupiony bilet, zabukowany, zarezerwowany i się z kimś umówił. Ale równie dobrze to zdanie może oznaczać, można zrobić I'm going to fly to London next week. Zamierzam, jeszcze nie kupiłem biletu, ale mam zamiar. To samo zdanie może być również w czasie future continuous. I will be flying to London next week. W przyszłym tygodniu będę leciał, akurat będę tak w trakcie, powiedzmy, tego lotu do Londynu. Również można zrobić to zdanie w czasie future simple, czyli na przykład maybe I will fly to London next week. Tak? Takie osobiste przypuszczenie. I o ile w życiu takim no, realnym osoba mówiąca wie doskonale, co chce powiedzieć, więc nie ma w zasadzie problemu z identyfikacją, której konstrukcji użyć, no bo wie, co chce powiedzieć, co chce wyrazić, to w ćwiczeniach niestety jest czasami problem, więc zawsze musicie się doszukiwać kontekstu, patrzeć czasami nie tylko na to zdanie, ale na szerszy kontekst. Może coś wcześniej sugeruje, może to jest jakiś dialog, który sugeruje, jaka jest sytuacja i co tak naprawdę ta osoba chciała wyrazić. Czy chciała powiedzieć, że na pewno leci do Londynu w przyszłym tygodniu, czy być może poleci, czy ma zamiar lecieć, a może będzie akurat w przyszłym tygodniu, nie wiem, we wtorek o 17 leciała do Londynu, czyli będzie w trakcie. Więc na to radzę zwrócić uwagę. Zresztą zawsze w języku angielskim trzeba patrzeć na kontekst, nie tylko na samo brzmienie zdania, ponieważ tych czasów jest dużo, dużo więcej niż w języku polskim i dlatego trzeba szukać kontekstu, żeby dopasować ten kontekst właśnie do odpowiedniej formy.
<clears throat> Dobrze, więc myślę, że dzisiaj dostaliście taki dosyć solidny przegląd czasów przyszłych, form przyszłych, również form teraźniejszych używanych do przyszłości. Sugeruję, radzę się na spokojnie z tym zapoznać, samodzielnie spróbować zrobić sobie te zdania, które na prezentacjach były. Na kolejnych slajdach prezentacji można sobie zawsze sprawdzić rozwiązania, czyli przetestować się, zobaczyć, jak faktycznie dobrze radzicie sobie z tymi czasami przyszłymi. Dobrze, także dziękuję bardzo. Na następnych lekcjach zajmiemy się ćwiczeniami w rozróżnianiu wszystkich czasów w języku angielskim, czyli to, czym zajmowaliśmy się do tej pory. Robiliśmy teorię, troszkę praktyki. Na następnej lekcji porobimy sobie ćwiczenia już takie tylko i wyłącznie praktyczne i będziemy mówić, dlaczego akurat ten czas musimy użyć, a nie inny. Dziękuję bardzo, życzę miłego weekendu.